Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was w kolejnym odcinku z gry Heroes trzy of Might and Magic Shadow of Death H D Mod. Kontynuujemy nasze gniecenie przeciwników i tak jak mówicie, wygląda to, że będę musiał się trochę poganiać za wrogami. Na całe szczęście mam całkiem przyzwoity movement, jeżeli chodzi o mm, moich bohaterów, więc powinno być chyba, chyba w miarę zdatnie do przeżycia. E, kontynuujemy, zajmujemy zamek Dunwall, Dunwall, czy jakkolwiek to można nazwać. Em, zróbmy coś takiego. Przepraszam bardzo. Morale, halo. A, tak. Dobra. Mogłem tego w sumie nie robić nawet, ale tam już kij w to. Archaniołki tutaj możecie rekrutować. To interesująca informacja. Earthquake, zniszczenie umarłych. Jest wizja w końcu, fajnie. O, jest haste. Tego mi było potrzeba bardzo. E, czujka. Fafner, niech będzie. O, ze stajnią jeszcze jesteś, to dobrze. Puśćmy sobie czujaskę naszą ulubioną. Gdzieś ty masz te wszystkie legionisty? To jest dla mnie interesujące. E, tutaj nie wygląda, jakby coś miało być, więc pojedźmy tutaj na północ. E, zbierzmy w jeden do wiedzy. I tu jest czysto, czyli mogę jechać prosto na wrogów, czyli możemy jechać prosto za Fafnerem. E, Sania, zbierasz. E, ty nie masz hajsu i tak tutaj, więc bez różnicy. Skończmy turę. Niech sobie zajmie ten mandżur cały. O, masz kuszników tylko. O, jest i drugi gentleman. Ale my już mamy tutaj krakhaka w pogotowiu, więc szybko idziemy wymordować to towarzystwo. No, ale teraz jesteś trochę intrygująca z tym. A, latujmy po prostu po kolei. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja mam balistę jeszcze, muszę pamiętać o tym, że mam plus jeden atak, o ile mogę to tak nazwać. Nie wiem, czy wy zdążycie przejść przez całą mapę. Nie sądzę, jakbyście mieli. No i możesz mi zwiać. Nie weszło morale. No właśnie. Dobrze się rozdzielił, to na pewno. Nie można mu tego odmówić. I jest twój drugi zamek. Zajmij mi zapewne ten zamek za moment. I potem będę musiał tylko podjechać i się odbić. A dalej tylko wyzbierać, co pozostanie, więc e, czujaskę po prostu tutaj poprosimy. Syra, niech będzie. E, jak Cyrus. Rewelacyjny. To jest jeden z lepszych voice actingów w ogóle. Dawn of War dwa. A tak z ciekawości właśnie. Jak byście się ustosunkowali? To jest book mapy? Serio? Jak byście się w ogóle ustosunkowali do właśnie Dawn of War dwa? Bo to jakby on jest inny, jeżeli chodzi o gameplay od y, tego Dawn of War'a Soulstorma, którego kojarzyliśmy, czyli takiego klasycznego R T S-a. On jest bardziej takim, no można by to nazwać, nie wiem, półfabularny, jeżeli można tak to powiedzieć. Tam sterujemy jakby najczęściej jednym małym oddziałem. Ja atakuję, więc jestem chyba szybszy od ciebie. To jakiś ma slow chyba. Tak, zdecydowanie ma slow. No, byłeś pierwszy. czterdziestu dziewięciu kuszników, boli. Bardzo boli. Ja muszę cię skontrować.
Ilu wskrzesiłeś? Nie za dużo. O, twardy oponent. Dobra. Ty już nie grasz. Ty już miałeś atak. Zabijmy tego. Ty zabij tego. Ilu was zostało? Och, och, och. Po moich kusznikach. Dobra, ty nie grasz? Przynajmniej. trzydziestu, dużo. Ty już nie możesz wskrzeszać. Przypierdziel mu przez głupi ryj. Dobrze. Uj. Dobra. No i tutaj. Czyli gramy już bez kuszników. Hełm boskiej mocy, płaszcz zwinności. No, byłeś dobry. Byłeś dobry, niewątpliwie. Tego się nie mogę odmówić. Bohater był bardzo twardy. My gramy na północ zatem. Tak czem prędzej. Bo trzeba domknąć tą dziewczynkę. E, Okej. Wiesz co, w sumie to możesz to zacząć zbierać w gruncie rzeczy. Um, dobra, tutaj wiatraczek o, możemy zebrać i lecimy dalej. Czemu on mi cały czas zamku nie zaatakuje? Ty naprawdę tak bardzo nic nie masz? Dobra, albo wiecie co, zróbmy tak. Skończmy turę tutaj. Przynajmniej nam się mana zregeneruje. A to już coś. Odbijmy sobie kon konserwatoria gryfu. Zobaczmy tylko po zamkach, czy ja czegoś nie muszę zbudować. Tu nic. Tu nie mogę chyba nawet tutaj. E, też nie bardzo mogę. Skończmy zatem... No, ty się dropnęłaś. Zbierz to. Skocz tutaj. Bo jeśli tak, to to jest spory bóg mapy. Aha, ja mam jasno niebieskiego. A jak go zbierzesz, to możesz stąd wyjść. A to by było groźne. Nie zebrał go. Całe szczęście. Dobra, to jest moje. Mass haste. I lecimy. Nie mam wszystkich wojsk, więc jeżeli będzie chciał, to pewnie może zwiać nawet. Bo już nie mam kuszników. Zwiejesz pewnie, nie? O, walczy jeszcze. O niech to, mój mass haste. Mój archanioł. Dobra. No jednak nie ucieka. A myślałem, że będą zwiewali. Może to jest ostatni bohater. No, no nie jest to ostatni bohater, na pewno. Dobra, teraz tak, ty. Zrób tu maksa. I co, przyjacielu, grzej od razu tutaj. Później pozajmujesz te budynki. Syra, zbieraj to. Zbieraj to. Pojedziesz tutaj. Bardzo duży bóg mapy, odnoszę takie wrażenie. Bo komputer mógł tam spokojnie wejść, jeżeli by chciał. Nie wszedł, więc całe szczęście, ale nadal.
Um, dobra, wiesz co, tak, ty... Hmm, co ty możesz zrobić? To trzeba olać. To pewnie zebrane. Idź w tą stronę. Ufredin niech szybko obskoczy z tą armią. W tą i w tamtą. A wojsko zbierzmy stąd i stąd. I zobaczymy, gdzie ja potrzebuję dojechać. Teraz tak, ty... Pozbądź się tego syfu. Ulepsz to. pięćdziesiąt kafli mamy, więc może będzie ok. Zbierz wojsko stąd. Dawaj tu. Oj, ty masz jeszcze, zapomniałbym o tobie, dobra. O, jakieś krasnoludy. Czerwony strażnik. Okej. Tutaj nie pójdę. Dobra. Dobrze, że wiemy już przynajmniej, co tam mamy. E, Ufredin. Tak i tak. Krakak. Myślę, że możesz przeskoczyć nawet. Nie musimy jakoś tam strasznie się już wspinać. Dobra. Jedziesz, przyjacielu, tutaj. Jakie tutaj wojska są dostępne? Nie ulepszeni praktycznie wszyscy, więc tylko interesują mnie kusznicy w tym momencie. E, nie, przepraszam, nie kusznicy. Par rdzawych smoków. Okej. Skończmy turę. Ty zaś, przyjaciółko, idziesz na morze. Tutaj zakładam, że wszystko jest wyczyszczone, ale już dla samego upewnienia się. Przejdź tutaj, złapiesz jakieś darmowe poziomy na tych paru artefaktach. A ty pozabieraj co, co nasze, co przynależy nam. Zbierz to. Grzej tutaj, na północ. Podrzucisz wojsko i, i polecimy właśnie. Gdzie polecimy? Do tych podziemi? Chyba tak, ewentualnie tutaj mogę jeszcze polecieć. Tutaj czy mogę w jakikolwiek sposób się inny dostać? Nie, a celem misji jest skompletowanie legionisty. Czyli zabicie wroga nic nam nie daje. Ale on może mieć legionistę, czy jeżeli go nie zabije, to ten artefakt nie przepadnie? O, to jest interesująca kwestia. Ile potrzebujesz? O Jezu, dużo. W gruncie rzeczy ten, ten też mi się nie przyda. A, bo już dawaj go. Dobrze. A teraz tak, ty zajmij to, a potem idziesz zająć tutaj klasykę. Czyli już mamy taki spokojniejszy scenariusz, więc możemy się pobawić w wylewelowanie Krakhaka. Hmm, tylko czy ja chcę to robić? Zamordujecie mnie jak zwykle w takich momentach. I powiecie, o, nudy, nudy na pudy, jak można tak grać. Mm, no i coś w tym jest, coś w tym jest niewątpliwie. Ale powinienem w gruncie rzeczy to zrobić. Tak zupełnie, zupełnie szczerze to powinienem pobawić się w to levelowanie, że ta mapa może mi przyprawić trochę problemów, więc... Podskocz tu. Chciałem mieć tego czerwonego strażnika granicznego. On był gdzieś potrzebny, ja go gdzieś widziałem. Pod ziemią? Tak, tutaj.
Okej. Trzeba się zająć tym dżentelmenem, to tak niewątpliwie w ogóle. On miał mieć jeden z artefaktów, więc potrzebujemy się tutaj dostać. Nie idzie dostać się z morza, no trzeba pójść na statek w takim razie. Masz czar przyzwania okrętu? Nie masz. Eee. Słabo. Aha, tutaj nie wszedłem w końcu po te czary. Dobra, pójdziesz gdzie indziej po czary w takim razie, pójdziesz tu po czary. Tutaj czwórkę trzeba. Możemy zamienić trochę was. Trochę, nie wiem, was. No i trochę więcej was. Dobrze. Zrób tu czwórkę. Tam portal wskrzeszenie. Można? Można się bawić już. Dobra, zbierz to. I mamy w zasadzie odbity nasz biom naturalny. E, tyle dobrego chociaż. Zejdź tutaj jeszcze. O, jest ten krysz- staw kryształowy, którego nie mam chyba. Odblokuj czerwonego. Dobra, ty jedziesz. O, prum, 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 prum. Tych magów czy potrzebujemy do kompozycji? A jeśli potrzebujemy, to już za co? Nie wiem. Skończ turę, spadaj na chatę. Zrób tutaj czwórkę jeszcze w takim razie, jak możesz. Kolejny town portal. Nie powiem, może być przydatne. Mając town portal przede wszystkim możemy przeteleportować się i przeskoczyć między zamkami po czary, więc to już jest plus spory. Eee, ty jedziesz oczywiście tutaj, zbierzesz town portal. Będzie dobrze. Tak, e, jest ostatni dzień, to możemy zrobić manewr na szybkość. Nie, że on by był jakoś potrzebny, bo za moment wchodzimy na morze, ale nadal. Jeśli można, to skorzystajmy. Skocz tutaj, weź wojsko stąd. Saira, ty tego nie zbierzesz. Jedziesz tutaj po armię. Tutaj nie ma dużo wojska. Ingham może być. Ulepsz tylko was. Grzejesz tu. Ok. Skończ turę. A ty nie jesteś w stanie się tu w jakikolwiek sposób dropnąć. Nie jesteś. Czyli tutaj buga mapy akurat nie ma. Wróć tutaj zatem. O, tutaj cię właśnie potrzebowałem. Jest złoty smok i jest wyjście z podziemi. Dobra. To wiemy, czego nam mniej więcej potrzeba. Tu stąd możemy chyba tylko gryfy zebrać. Z takich interesujących mnie rzeczy. Zdecydowanie. Czwarty poziom i tak posiadamy, i tak. Skoczysz tutaj, położysz te żywiołaki, to przy okazji zobaczymy, gdzie mniej więcej znajduje się co na morzu. Bo tam w podziemiach jeszcze było jedno morze, z tego co widziałem. Zrób tutaj Ingham, pojedziesz, dowieziesz wojsko. No i co? I będziesz spadał na swoją pozycję z góry ustaloną. Wataha żywiołaków, pojedźmy je. Let's slow down. Przecież mogę mass haste'em bardziej. Ale do dupy tą bitwę rozegrałem. Jezus Maria, ale jestem zły. Przepraszam bardzo, to było żałosne.
Jeśli już. Teraz tu. Teraz tu. <clears throat> Cały czas mi doskwiera moje gardło. Słuchajcie, to jest dosyć problematyczna sprawa dla mnie. Cały czas czuję ten taki ból. Przeziębiłem się nieco. Co mnie interesujesz? Okej. Tutaj nie możesz zrobić dużo. Niestety straciłem parę żołnierzy. To boli. Jest taki manewr, że tracimy połowę tych, co są na samej górze. Kogo możemy stracić? Chyba was. Jeżeli już kogokolwiek. Hops, tak. E, dobra. I dajmy ci jednego halabardnika. Się pomyliłem trochę. Dobra, zbieraj wojsko i śmigaj tutaj. Dobrze. Mamy dużo tych budynków na mapie pozbieranych do moich żołnierzy, dlatego ja po prostu w, no, w zwykłym takim zameczku klasycznym po prostu rekrutuję go strasznie dużo. Co jest dobrym, dobrym znakiem, myślę. A stąd będziemy mogli też zebrać wojsko. Jak ja tam będę się dostawał? Hmm. Tu mogę przeskoczyć jednym strzałem, tutaj drugim. Z ciebie mogę ubić, bo ty masz tą głowę. Potem musimy się dostać tutaj, więc... Warto by, póki wejdziesz jeszcze do wiru, dostarczyć ci to wojsko. Tak to trzeba zrobić. Otóż to. Cyra tu. Mogłem się przeteleportować, miałem tam portal. Powinienem był to zrobić, bardzo powinienem był to zrobić, a nie zrobiłem tego, co było sporym błędem, myślę. Podpłyń tutaj. Cyra. Dobra, podejdź tak. Dorzuć całe wojsko. No nie zdążyć tak w tej turze. Spory błąd. Niewątpliwie duży błąd z mojej strony. Powinienem był przeteleportować się, będąc tam w zamku i pozbierać armię, jeżeli już chciałem zbierać armię. O, ty nie wiem, gdzie możesz pójść. Tu jest ktoś, tu jest ktoś, tutaj nikogo nie ma. Aha, bo ty na morzu jeszcze jesteś, dobra. Drapnij się. E, I ty wróć na pozycję swoją z góry ustaloną. Okej, kontynuujmy zatem. Crack hack. Dobrze, jesteśmy na pozycji tej, która mnie interesowała. Nie wiem, co straciliśmy. Chyba was. Albo wszystkiego to po trochę. Nie wiem. E, jedziesz tu. Ty miałaś jechać tu. I to będą wszyscy moi bohaterowie, którzy są mi potrzebni jeszcze. Na tej mapce. Mm, dobra, pojedźmy ciebie. Spotykasz starego żołnierza z armii Tyranela. Zwolniony z służby smętnie wlecze się piaszczystą drogą. Zadajesz mu kilka pytań i dowiadujesz się, że Sandro obiecał sowicie zapłacić Tyranelowi za odszukanie głowy oraz innych części legionisty. Tyranel postanawia przyczekać, e, postanowił przeczekać z ukradzionym artefaktem, a gdy przestaną go szukać, kontynuować misję Sandro. Rzuca żołnierzowi garść złota i ruszasz w swoją stronę. Okej, inter- interesujące. Teraz go musimy ubić. Z tą bitwę będziemy musieli rozegrać dobrze. C H pięć niech będzie. Przyjdziesz do mnie. To co, ma slow w takim razie. Jak już tak się bawimy. Ty fruń tam.
Raz mor. Jeszcze raz. Ale twardy. Skubany jest dobry. Ciebie łamiemy tym. Ile masz? Pięć. To ciebie łamiemy tym. To ty złam jego. Oj, nie udało ci się. Może od plecków? Dobrze. Hum. Będzie ciężko. siedemnastu krzyżowców. Może mieć ustawione, że nie ucieka nigdy. Wcale bym się nie zdziwił. Mogłem się wskrzesić. Głupek. Kajdany wojny. Dobra. Dlatego nie uciekał. W sumie tak, bo to było totalnie do dupy, gdyby on uciekał. E, dobra, mamy kajdan wojny, więc... Ale on już nie jest potrzebny chyba nam w tym momencie w ogóle. Tak samo jak dostarczający armię bohaterowie, bo możemy się po prostu przeteleportować już w tym momencie. Skończ turę. Nie tu. Dobra, zróbmy to od razu, jak już jesteśmy, to to zróbmy. Gdzie są jeszcze czwórki Magildy, których nie miałem? Tutaj. I jeszcze tu się będę chciał teleportować, jeżeli chodzi o armię. To tutaj ulepsz to chociaż. Jeżeli już mamy się bawić jakkolwiek. Dobra. Tu jest wojsko. A, dobra, to przez te zamki przeteleportujemy. To jedź tutaj na miejsce. Skończmy turę. Miesiąc mrówki. Jest grubo. Eee, Krakhak. Teleportuj się najpierw do, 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 do Dunwall. Dunwall, ok. Jesteśmy na miejscu. Dwa razy konie. Super. E, wrzuć wojo i jedziemy dalej do następnego zamku. Tam mogę być trochę problem z rekrutacjami, ale mam na to rozwiązanie, bo jeżeli już pobuduję te magildy, które mnie interesują, to nie będę potrzebował bardziej się... A mam, muszę pamiętać też o wskrzeszeniu. Dunwall było, teraz e, Middenheim. Wiem, że mogę nie patrzeć, mogę patrzeć sobie tutaj. To taki protip, wam się zmienia kamerka tutaj. Ale wolę spojrzeć wcześniej, wtedy mam mniej więcej ogląd na to, co się dzieje. Zabrakło. Nie ma dla mnie problemu jakiegokolwiek, bo mam świadomość, że już jestem przy końcówce rozgrywki, więc mogę sobie pozwolić na takie zagrania. Dobrze, dobrze, dobrze. Może być tak. Coś zepsułem? Coś zepsułem. Dobra. I, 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 i. To jest coś w ogóle interesującego? Nie. Tutaj? Nie. To Claxton w takim razie. Claxton jest czwarty poziom czarów. A weź nawet was. Bo dlaczego nie? W gruncie rzeczy. A zostawimy ci gryfa. Niech będzie. Dobra, i na morze. Trochę many potraciliśmy, ale to chyba nie problem dla nas jakiś straszliwy. Płyniemy wam tobą. O, dobrze. To możemy się dropnąć jak, jak biali ludzie. Bez jakiegoś oczywiście oszukiwania. Idźmy tutaj do podziemi i zobaczymy, jak tam ta przygoda w podziemiach się potoczy. Potrzebujemy tego robić? Chyba nie bardzo. Pójdźmy sobie tędy przez te krasnoludy. Zastanawiam się, o co chodzi z nimi, jaka jest tutaj ustawiona historia fabularna z nimi.
Bo zapewne jakaś jest, zawsze tak to jest zrobione, że jeżeli widzimy jakieś tunele, to może jest coś powiązane z tym faktycznie. Więc warto zobaczyć. A tym bardziej, że ostatnio i tak się przejmuję trochę bardziej fabułą, więc tak mi naszło. Znowu tych straciliśmy. Może tych z dołu się traci, słuchajcie. Może ja coś źle działam. dwa tysiące. Są po prostu ich skarbce. I tu są te smoki. Grupa złotych. Zakopanie złota. No jakoś tak nie bardzo mnie to jara. Zatem polećmy dalej. Zobaczymy, co tu się będzie wyczyniało. Gdzie nas przeteleportuje. Tylko krakhak. Skończmy turę, to no to pewnie tutaj. O, jest dwóch legionistów, okej. Slow. Zapraszam. Chętnie was złamię legionistami. Albo wami nawet. <laughs> Żeby halabardnicy już robili takie rzeczy, to już jest po prostu totalna deklasacja. Dobra, ty wystarczysz. Kolejne dwie części legionisty dla nas. No i kolejne dwie, które nam brakuje. Slow. No i to samo. Balista już na tym etapie niewiele robi, a chociaż po setce łupie jeszcze. Jeszcze łupnąć potrafi. O, niech to pies. No po tobie. No to teraz dwa ataki będziemy musieli wykonać. Dobra, niech ci będzie. Po wszystkim. A, i jutro skończymy. Musimy, a, musimy się dostać do tego miasta. Mm. Hartfeld. Czary mam jakieś pozbierane. Jako tako. Przeteleportujemy się wszędzie, zróbmy po prostu wszędzie czwórki, gdzie tylko możemy. A chociaż jak wejdę do Hartfeld, to chyba po prostu się kończy misja. Tutaj jeszcze zrób. Też tam portal. Patrzcie, wszędzie były tam portale. Nie tak, nie tak. Teraz tak. Lecisz przez Claxton na początek. Tu byłeś. Yy, Dunwall byłeś, Aleksandretta. Tutaj też byłeś, bo stąd brałem pierwszą czwórkę. Middelheim byłem, ale teraz dołożyłem tę czwórkę, więc wejdźmy. I jeszcze nam pozostaje Transom. No, zaczekajmy tutaj turę, zobaczymy, jakie czary podejdą. Patrzę, czy jeszcze gdzieś można by złapać jakieś ciekawostki. Jak do poziomu jestem? czterdzieści tysięcy. Hmm.
Co mi to da? Nic. Tak w gruncie rzeczy. Patrzę jeszcze za jakimiś statystykami gdzieś może w pobliżu. Pojedźmy tutaj. O, nie zadziałało. Myślałem, że więcej zadasz obrażeń. Zabijesz mi go? A dwudziestu dziewięciu tylko myślałem, że więcej potrafisz zrobić. Dwa w dół. Po kryształówce. Wskrześ go. I dawaj. No za mało bije, ich jest mało, one w dużej ilości biją dopiero więcej. W takim wydaniu nie, nie za dużo mogą mi zrobić. Okej, skończmy. Wejdź do ataku. Skille nic mi nie dadzą. Tu mam jakieś poodwiedzane, no może jakieś poprzegapiałem. Tutaj widzę, że coś przegapiłem. No i tu w sumie mogę. Eee, Dunwall. Zróbmy to, no może, może ten faktycznie ten Krakak będzie bardzo ważny dla nas. Zobaczymy. Ma na razie bardzo fajny zestaw umiejętności, więc może daj teraz do obrony. Czy jeszcze jest coś ważnego, co przegapiłem? Nie wydaje mi się. Myślę, że jeśli już to są jakieś groszowe sprawy, więc myślę, że to po prostu możemy się teleportować do Hartfeld i kończyć misję. Dobrze, dostarczyliśmy cenny ładunek, C H pięć, zapisane. Okej. Czterech bohaterów musi zwykłać intrygę. Okej. Odkrywanie tajemnic. Joki Krakak muszą pokonać nekromantów, żaden z nich nie może zginąć. Nie mogą awansować powyżej trzydziestego trzeciego poziomu, ale zdobyte doświadczenie i zaklęcia umiejętności będą mi służyć w następnym scenariuszu. Hajsy, kryształ, budki odporności, a drugi scenariusz to jest Mściciele. Musisz przejąć zamek Cryptholm. Ani Gem, ani Gelu nie mogą przy tym zginąć. Bohaterowie nie mogą awansować powyżej trzydziestego trzeciego poziomu. A zobaczmy, jakie tu jest. Rada Starszych poleciła Gelu i Gem pomścić Lorda Fayetta oraz ich pozosta- oraz pozostałych nekromantów. Ich droga wiedzie ku gra- przez granicę Eratii ku Deiji, gdzie wznosi się zamek nekromanty. Tylko tam mają szansę zdobyć informację o śmierci Lorda Fayette. Tutaj wpływy nekromantów w Erathii są znacznie większe niż początkowo sądziłeś. Jest oczywistym, że nie możesz wygrać tej walki samotnie. Musisz poszukać pomocy. Wybór sojusznika nie był trudny, choć Krakhaka niełatwo było odszukać. Jeszcze trudniej było przekonać go, że mistrzami czarnej magii trzeba się wreszcie, że z mistrzami czarnej magii trzeba się wreszcie rozprawić. Argumentem, który ostatecznie go przekonał, była jego wewnętrzna potrzeba, jak to określił, sieczenia nieumarłych. Okej, więc moi drodzy, komentarze zapraszam. Czy chcecie Gelu, Gem, e, Krakhak, e, Krakhak, Jog. Jak, jak wolicie, to oczywiście zostawiam do waszej decyzji. E, no i co, ja w tym momencie dziękuję za odcinek, za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No i co, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to były Heroes trzy Shadow of Death H D Mod. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa pa.